Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj dwie bardzo ciekawe informacje na temat Euro Truck Simulator dwa, głównie skupiające się na podstawowej mapie i na początku zacznę sobie od pewnej nowości, która zawita już w następnej aktualizacji jeden kropka czterdzieści osiem. Pojawi się na terenach Niemiec i mowa tutaj o pewnym miasteczku, które będzie znajdować się pod Hamburgiem, a w którym też znajdziemy nową fabrykę i to fabrykę, w której produkowane są naczepy firmy Feldbinder. Potem sobie jeszcze przejdziemy do Szwajcarii, natomiast jeśli chodzi o ten pierwszy, najnowszy temat, no to jak samo studio już tutaj przyznało, pojawi się to właśnie w następnej aktualizacji. No i ta nowość będzie dostępna tylko dla posiadaczy dodatku Feldbinder, tak jak podobnie jest to z Kronem i tutaj w sumie układ będzie dosyć podobny, czyli jeśli po prostu mamy ten dodatek, mamy dostęp do takiego mini obszaru na mapie. No i w sumie jeśli chodzi o sam układ tego, no to tutaj z tego co zapowiadają będzie też dosyć podobnie, bo będziemy mieli tutaj dwa magazyny, czy takie dwa obszary, gdzie jeden będzie służył do oddawania ładunków, drugi będzie służył do tego, żeby jakieś ładunki stamtąd zabrać, czyli no wiadomo, naczepy. Podobnie tak jak przy Kron, także tutaj będzie praktycznie to samo. Dodatkowo można zobaczyć, że miasteczko Winsen, bo takie tutaj będzie z tą fabryką, prezentuje się bardzo ładnie. Natomiast co ciekawego S C S Software ma jeszcze do powiedzenia na ten temat. Winsen, urocze miasteczko położone na południowy wschód od Hamburga, w którym znajduje się słynna fabryka Feldbindera, które z przyjemnością ogłaszamy, będzie dostępne dla posiadaczy dodatku Feldbinder w nadchodzącej aktualizacji jeden kropka czterdzieści osiem do Euro Truck Simulator dwa. Nasz zespół do spraw map współpracował z zespołem Feldbinder, aby odtworzyć ten obiekt w grze jak z największą dokładnością. Jego prawdziwy odpowiednik obejmuje ogromną powierzchnię dziewięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych nieruchomości przemysłowej, w tym halę dostępną dla dźwigów, w której odbywają się operacje związane z obróbką aluminium do specjalnych silosów o dowolnej objętości. Oprócz procesu produkcji pojazdów w obiekcie tym mieszczą się również wszystkie funkcje centralne związane ze sprzedażą i administracją firmy Feldbinder, a także centralny dział związany z globalną sprzedażą części zamiennych. Kierowcy w Euro Truck Simulator dwa będą mogli dostarczać towary do i z dwóch nowych magazynów na terenie fabryki, jednego do dostarczania bardzo potrzebnego ładunku, części nie tylko, a drugiego do odbierania zupełnie nowych naczep prosto z linii produkcyjnej w celu dostarczania dla firm i klientów w całej Europie. Nasz zespół do spraw map odtworzył również niewielką część okolicznych przedmieści Winsen. Obszar ten jest bardzo malowniczą przełęczą, jesteśmy pewni, że nadal będzie przyjemnie się przez niego przejeżdżać. Tyle od studia, także jeśli komuś się spodobała ta nadchodząca nowość, a nie posiada tego dodatku, no to może warto pomyśleć o zaopatrzeniu się w niego, z tym, że tutaj doradzę, że może warto przy okazji poczekać na jakieś promocje, zapewne niedługo gdzieś pewnie pod koniec albo W połowie czerwca coś rozpocznie się na Steamie, jakieś wyprzedaże czy coś i wtedy zapewne można na bardzo ciekawej promocji wyrwać ten dodatek, jak i też pewnie inne. Także do listy nowości, jakie czekają nas w następnej aktualizacji, można tutaj dopisać nadchodzącą nową fabrykę wraz z nową miejscowością, ale tylko dla posiadaczy dodatku Feldbinder, także tutaj przypominam, podobnie jak to jest z Kronem. Także no widać tutaj współpraca między obiema firmami jest dosyć fajna. Ciekawe, czy coś podobnego w takim razie może szykują z Wieltonem. No zobaczymy, najpierw ten Wielton musi wyjść. No a jak wiemy z ostatniego czasu, no to do E T S-a zbliżają się trzy, włącznie trzy marki, które produkują naczepy, także tutaj jeszcze będzie trzeba na pewno trochę poczekać, choć Wielton raczej jest pierwszy, no ewentualnie drugi w tej kolejce. Na pewno w każdym razie już coś tam ciekawego szykują, no ale najważniejsze jest to, że ta fabryka Feldbindera wraz z tym miasteczkiem Winsen pojawi się wkrótce w grze. Natomiast to nie jest jedyna dzisiejsza informacja, bo jest jeszcze jedna z drugiego czerwca na temat Szwajcarii i tutaj mamy zaprezentowane niektóre alpejskie drogi. Informacji tutaj może nie ma zbytnio dużo, nie jest to też może jakiś największy post, ale warto tutaj zobaczyć, co takiego S C S Software szykuje, jeśli chodzi o tą przeróbkę Szwajcarii. No już co nieco widzieliśmy chociażby w Austrii, gdzie tam też co nieco mieliśmy takich bardzo ciekawych dróżek pod górkę. No i tutaj będzie nas czekać no, to samo albo nawet coś lepszego jeszcze. Może jeszcze przytoczę słowo od studia. Alpejskie drogi Szwajcarii, mimo że są otoczone cudowną przyrodą, nie są dla osób o słabych nerwach. Przygotuj się na prawdziwą przygodę, poruszając się po krętych ścieżkach na niebezpiecznych wysokościach. Nie chcemy cię straszyć, ale będziesz potrzebować stalowych nerwów i niezrównanych umiejętności, aby pokonać te wymagające trasy. Zakręty, wąskie przejścia i potencjalne złe warunki pogodowe wystawią na próbę twoje umiejętności jazdy. No ale niestety nie ma to jakiegoś większego wpływu, jednak w każdym razie na pewno jazda po tych terenach będzie czymś na pewno niesamowitym, a widoki no prezentują się na chwilę obecną fantastycznie. Tutaj co prawda nie mieliśmy oficjalnego potwierdzenia, że na pewno przebudowa Szwajcarii pojawi się w jeden kropka czterdzieści osiem, ale widząc na to, ile do tej pory już postów się pojawiło, ile terenów pokazano i też jak to wygląda, możliwe, że ta nowość też również pojawi się. Także najprawdopodobniej nadchodząca aktualizacja wprowadzi wiele bardzo ciekawych zmian na podstawowej wersji mapy gry, więc na pewno warto czekać na tą aktualizację. Dodatkowo z tego co widać po aktywności na stronie Steam Database Studio już coś tam pracuje, też wraz z testerami coś tam sprawdzają, testują, więc może za niedługo również i my w ramach jakiejś Open Beta jeden kropka czterdzieści osiem będziemy mogli już sami zobaczyć, jak to się prezentuje. No w każdym razie, w razie czego już co nieco o tym dyskutowaliśmy w poprzednim odcinku Tiercasta, także jeśli ktoś jest zainteresowany, no to polecam go sobie obejrzeć lub odsłuchać również na Spotify.
Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.